No i dzień dobry, moi drodzy. Bardzo długo nie było mnie tu na tym kanale. Przepraszam, bo miałem takie niektóre problemy, o których chyba porozmawiamy, nie wiem kiedy, ale kiedy to będzie już nieaktualne, to wtedy i porozmawiamy. Ale teraz nie będziemy o tym gadać, bo miałem problemów. To nie było żadne problemy tam, nie wiem, z państwem albo jeszcze tam z czymś, nie, po prostu w życiu. A teraz wszystko w porządku i teraz lepiej niż było i <laughs> oprócz tylko tego, że wciąż czekam na <clears throat> ochronę międzynarodową. No i dzisiaj byłem w urzędzie, w tym do Urzędu do Spraw Cudzoziemców i po prostu zapytałem, co, jak długo jeszcze czekać. Powiedzieli, że czekaj, no i czekam. <laughs> Jakby nic dziwnego, ale teraz włączymy tego mikrofona, bo dźwięk będzie lepiej. Lepiej? Super. Co jeszcze było za te, nie wiem ile tam, 6, 5, 5 miesięcy chyba, bo bardzo dużo zmieniło się w moim życiu. Po pierwsze, przeprowadziłem się do nowego mieszkania. Wiecie co? No już mówiłem, tak? Wynajmowałem mieszkanie wtedy jeszcze na, no, mieszkam w Warszawie i wynajmowałem na jeden rok. I od początku cena była jeszcze za jednopokojowe mieszkanie w centrum Warszawy taka dobra, ale potem, co to? Ale potem już trochę było jakby za duże, no i za jeden pokój 40 metrów kwadratowych, no nie, jakby za bardzo, ale wszystko zapłacono, otrzymałem z powrotem swoje kaucje i mój znajomy po prostu powiedział, że on ma 3 metry kwadratowych mieszkania. <laughs> Przepraszam, trzypokojowe mieszkanie, oj, trzypokojowe. <laughs> I jakby, jeśli chcesz, możesz tu mieszkać. Jakby mieszkanie trzypokojowe, duże po remoncie i wszystko jakby tam są. I główno za takie same ceny, co i było w tym mieszkaniu w jednopokojowym. Jakby cena taka sama, ale mieszkanie zamiast jednego pokoja, trzy pokoje mam. A kuchnia osobna, jakby łazienka z toaletą razem, jakby jak zawsze tak, ale wszystkie pokoje mają jeszcze okno i łazienka też. No i postanowiłem, że to jakby super opcja. No i wyprowadziłem się, jak umowa skończyła się, wyprowadziłem się do nowego mieszkania.
I chyba room tour zrobimy później, będzie taki osobny filmik z tym room tourem. A teraz po prostu ja mogę dla was pokazać i po prostu porozmawiajmy w tym filmiku, co będziemy tu robić na tym kanale i tak dalej, bo wiem, że tutaj nie będzie bardzo dużo tych wyświetleń i tutaj, jak wszyscy wiedzą, nie dlatego jesteśmy na tym kanale, nie dla tych wyświetleń i tak dalej, a po prostu na tym kanale gadamy razem z wami, subskrybentami, którym podoba się co w moim życiu w ogóle oprócz pierwszego kanału, no i po prostu komu brakuje więcej informacji o mnie, więcej odcinków, to na tym kanale postaram się robić codzienne odcinki, ale krótkie. Chyba w tych odcinkach nie będzie jakby, nie wiem, jakiegoś tam wielkiego tematu dla rozmów i tak dalej. Trochę krótkie takie odcinki, 10-minutowe, no i tyle. Jeśli coś będzie ciekawego, to oczywiście będę to nagrywał więcej i dłuższe, ale z błędami takimi, bo ja też jeszcze ćwiczę ten język polski. No i ten kanał też dlatego, żeby ja praktykował, mieć praktyki tego języka polskiego. A teraz chcę pokazać pierwszy pokój, no i w tym odcinku to będzie ostatni pokój, dlatego żeby po prostu pokazać, gdzie jestem teraz. To oczywiście to jest Warszawa, obok jednej stacji metra, jakby 5 minut do niej piesza. <laughs> A to mój pokój, w którym ja nagrywam filmiki dla was. To taki niewielki pokój, ale wystarczy dlatego, żeby nagrywać piękne odcinki dla was, moi subskrybenci. Tutaj moja szafa. W tej szafie wszystko dlatego, żeby nagrywać odcinki, bardzo dużo wszystkiego i niektóre moje ubrania. Tak samo jeszcze kupiłem taki bardzo tani dwa tych softboxa. Tutaj uchwyt do mojego mikrofonu też kupiłem, to też bardzo tani. Tylko ta rzecz chyba może trochę droga, bo ona bardzo potrzebna mi dlatego, żeby zrobić tło, to żeby było piękne. No i wszystko to światło daje mi takiego obrazku, nie wiem, taką jakość. O, super. Co chciałbym jeszcze powiedzieć? Straciłem 7 kg wagi z tego powodu, o którym pogadamy jeszcze nie wiem kiedy. <clears throat> I następnie jeszcze 3 kg też straciłem, ale to z powodu sportu już jakby. I to w sumie jakby 10 kg. I teraz jestem <laughs> minus 10 kg. Tu jaki byłem i tu jaki stałem.
Co jeszcze? A, jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że tutaj teraz mam taki zwykły ten stół. Nie mam żadnego krzesła. Aj, przepraszam, to krzesło. <laughs> Teraz już zamówiłem fotel. Też fotel gamingowy, ale on chyba taki chiński, że on po prostu wygląda jak drogę, ale naprawdę nie. No i wszystko. I zaczynam tu już nagrywać odcinki na głównym kanale moim odcinki, 15 odcinków miesięcznie. Na tym kanale staram się, żeby było 20 lub 25. No i będę bardzo, bardzo, bardzo mnóstwo tego mojego kontentu. No i po powodu a co ja chciałem powiedzieć? Chciałem na temat tego krzesła, nie tego, a fotela gamingowego, który będzie ten. Ja pójdę po nim, nie wiem, jutro do paczkomatu i razem z wami otworzymy, zrobimy unpacking, no i co? Jakby wszyscy razem z mną zrobimy z niego taki pełnosprawny, nie wiem, fotel gamingowy. Co, idziemy?
Cóż, zaczynamy. Mam takie krzesło, nie wiem, Huzaro, jak nazywa się, ale nie będziemy w tych szczegółach coś tam gadać i po prostu otworzymy to i zobaczymy, co w tej paczce. Tutaj od razu pult, nie wiem, pilot, nie wiem jak to po polsku. No i żeby zmienić światło tego krzesła, światło obok krzesła. Fotela gamingowego, <laughs> przepraszam, dalej. Tutaj instrukcja chyba, no, co, no, lepiej nigdy nie widziałem lepiej instrukcji niż w Ikei. Bardzo ciekawe, w jaki sposób działa tu światło. Co, do gniazdki trzeba włączyć, czy co? Sprawdzimy, zobaczymy i tak dalej. Dalej, tutaj ten, nie wiem, jak to, poduszka. <laughs> A вот tu jeszcze jedna. Super. Dalej tutaj jeszcze coś. Au!
No i patrzcie, jak to wszystko wygląda. Bardzo dużo tutaj małych takich, nie wiem, części takie małe, bo kiedy dostałem od jednej firmy jeszcze rok i pół temu ten fotel gamingowy też, tam było trochę mniej tych części. <laughs>
Od razu patrzcie tu na jakość. To nie wiem.
Powinna to być cała czarna, ale zrobili w taki sposób. No i oczywiście to będzie niewidoczne, nie wiem, bo to będzie w taki sposób. Jakby o tak. Ale są takie problemy. Instrukcja u tej firmy bardzo, bardzo nie podoba mi się. Patrzcie, tu napisane, że trzeba wziąć tylko jedną tej rzeczy. Ok. Dalej, tutaj strzałki jakby do dołu i wszystko to jakby dobre. Ale ta rzecz powinna być tu, jakby w środku tego, po tym. I ona powinna jakby być razem z tym, ale tutaj nie napisane. Tutaj po prostu potrzebujemy tego, a co z tym robić? I ja po prostu myślałem, co robić, no i zrobiłem w taki sposób. Au! A dalej następny odcinek, <laughs> zdjęcia, tutaj jakby już widać, co oni zrobili. I tak samo, tutaj jakiś, nie wiem, nie krągły te rzeczy, a tutaj jakby jak okrągły, a dalej tu na przykład napisane, że pan Wiaczesław, ty masz, ja to kupiłem na własne pieniądze, tutaj nie ma żadnej reklamy, jak coś. Tutaj napisane, masz takiego, nie wiem, formy, format takiego прямоугольny, tutaj napisane, прямоугольny, ale kiedy <laughs> powinien wziąć taki, to już półkrugły, to P i takich masz dwie, ale tu trzeba wziąć jedną, P jedną, to P masz dwie takie, ale to taka forma, tu inna. Jak powiedziałem wcześniej, tylko IKEA ma dobre instrukcje. Różne firmy jeszcze nie wiedzą, jak zrobić normalne instrukcje, żeby bez kłopotów korzystać z nią. Ok, <laughs> idziemy dalej. Jeszcze mamy z wami <laughs> razem taką rzecz. Patrzcie, tutaj napisane. Po prostu trzeba wziąć to i w taki sposób. Tin, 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 tin. I tyle. Dobra. Jakby tak, tyk. Nie. Wiecie, w jaki sposób ono działa? Niewygodnie. <laughs> Z kamerką. Ok. W taki sposób robimy. Op. I dalej. O. Op.
I wszystko. I tutaj, patrzcie, jeszcze trochę trzeba tak do dołu. Tu. Ale nie pasuje. Dobra, zrobimy w taki sposób. Mam to. Pasuje. <laughs> Ale tu patrzcie, jak łatwo było napisane. Po prostu cin, cin, cin. Wszystko.
No i mam takiego fotela. Jeszcze pozostało kilka rzeczy. Taka na przykład.
I jeszcze tu.
No i w końcu mamy to.
Wygląda w taki sposób. <laughs> Ale wiecie co? <laughs> Trochę problemów tu mamy już od razu. Patrzcie. Problem pierwszy. Te rzeczy, nie wiem, podłokietniki. To pierwsza, co oni robią, a druga, że można po prostu usiąść i bardzo lekko, miękko, nie wiem. Jeśli w taki sposób usiąść, to można jakby tutaj też napisano, co można. <laughs> No i tu tak samo. Dalej, jak pracuje to światło? Ta część i ta część mają tu taki connect. I dalej oni mają USB kabel ten. I ten USB kabel teraz włączyłem do komputera. Ale <laughs> jeśli wyłączymy, to nic nie działa. No i oni mają tutaj, nie wiem gdzie schować na przykład, oni gdzieś tu chyba mieli. Tu, o. Można tu schować powerbanka, no i włączyć tam. No i teraz spróbuję zrobić w taki sposób. No co tam? Działa.
No i teraz... Dobra.
O, patrzcie, o czym mówiłem. Zawsze z tym będzie problem.
Następny kolejny odcinek będzie jutro. Postaram się robić takie odcinki krótkie, a po prostu w których będziemy gadać, rozmawiać z wami o jakichś, nie wiem, z państwem, <laughs> o różnych takich tematach nie bardzo ważnych, zwykłych, codziennych. Cóż, dziękuję bardzo za to, że jesteście ze mną teraz też po takim długim tym milczeniu, pauzie tej długiej, pół roku. No i chyba więcej tego nie będzie. Tak. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku jutro o 9:00. Pa!